Czy masz pod swoją opieką dzieci, które zmagają się z nauką czytania? Takie, dla których ta umiejętność to przykry obowiązek, a nie pełna emocji przygoda? Pomogę Ci to zmienić. Moje szkolenie Teczka pomocy, trening czytania globalnego i sylabowego to bardzo praktyczne, trzygodzinne spotkanie. Na tym szkoleniu pokażę Ci, jak zmienić naukę czytania w zabawy angażujące wzrok, słuch i ruch. Zabawy w czytanie pełne będą ruletek, gier bingo, domino, wykreślanek i aktywizujących książeczek z rzepami. Przy takich ćwiczeniach nie można się nudzić. Jako bonus do tego szkolenia otrzymasz wszystkie pomoce gotowe do druku. Setki stron gotowych materiałów i szkolenie, na którym pokażę Ci, jak ich używać. To wszystko, czego potrzebujesz, by Twoi uczniowie zrobili ogromny postęp w czytaniu. Brzmi ciekawie? A co powiesz na jeszcze jeden prezent? To sto trzydzieści sześć stron napisanych przeze mnie autorskich czytanek sylabowych. Zapisz się koniecznie na to szkolenie. Teczka pomocy. Trening czytania globalnego i sylabowego w Cognitus Centrum Szkoleń. Do zobaczenia!